Kochani, więc tu jest Ruda. Ona może wyglądać troszeczkę, jakby nie żyła i w ogóle jakby miała jakąś chorobę, ale nie, wszystko jest z nią dobrze. Tylko po prostu ona strzeliła na nas focha. To muszę ich ogarnąć. Rudziulo! Moja malutka. On sra pod siebie, nie? Tu ma wodę, wszystko ładnie wyparzone. A tak wygląda i klateczka. Tutaj było jeszcze śniadanko takie. Mogę im już sobie dać kolację. Oj, co to za dzidzia? No i śpi, on co jeszcze? Czemu sobie śpi, dzidzia? No dobra, zamykam klatkę. I ta klatka jest ogólnie 70 na 40. Lecimy. Co, Leonek? Też głodny jesteś? Idę pozbierać miski. Lecimy. Lecimy! A. Cześć, Maruda! Przyszłam po miskę. Przyszłam po miskę, Jezu, jak to zabrzmiało. Cześć, dzidzia. Oj. Zbieram miski za darmo. Zdałem mi otwartą klatkę, żeby nie było. Chodź, kot, bo ja się boję. Leonek! Chodź! Dzidzia. No jak zwykle. Co dzidzia sądzisz na ten temat? Przepraszam, że jeszcze jestem w piżamie, ja po prostu jestem chora i tak to jakoś wyszło. Więc będziecie mnie znowu tak widzieć. Idę jeszcze po miskę. Co, dzidzia? Moje maleńkie! Idę jeszcze po miskę Rudej. Czekajcie, on to zaraz zje tak się. Cześć, dzidzia. I ogólnie tak. Ja Rudej nie będę dawać siana, bo ona po prostu jeszcze to siano ma. Ona go dostała niedawno w sumie. Wyrzuciłam już śniadanko, teraz biorę się za robienie kolacji. Muszę iść po pojemnik. Co, dzidziu? Moja świnka się już drze. Czekajcie tutaj na mnie. Już się.
Kiedy obowiązki stają się wspólną zabawą. Kiedy wspólnie odkrywamy nowe smaki. W tych wszystkich chwilach Serwet niezmienny od 50 lat pozostaje w naszych domach.
Co to, dzidzia? Mam już? Więc zaczynamy. Dobra. Dzisiaj przychodzi im zjeść taką garść. Chica dla Marudy.
Co muszę to zrobić? Już. Nie, bo nie da. Ta mieszanka raczej jest na noc, na dzień, a na dzień, a na noc daję im po tym. Do tego daję im również granulat. Przepraszam. Rano dostają Versele Laga Nature, a wieczorem Versele Laga Cavia Complete nie sięgnę, kurczę. To mega smutne, no. Co więcej mówić? W ogóle chciałam im zawiesić ten paśnik cholerny. Ale ja tu nie sięgam. Nie, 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 nie. Ja sobie zawieszę Marudzie, ale wiecie co, ja rozkminiłam, żeby to mi się nie sypało w pokoju. Że to zawieszę w ten sposób, na klatkę. I to będzie szło do klatki, co ona wykopie. Więc to będzie według mnie super pomysł. Właśnie taki paśnik wezmę. W paśniku ona też tego nie obsikuje, ani nic z tych rzeczy. Rudej zrobię tak samo. Ruda ma troszeczkę bardziej profesjonalny paśnik, bo ona ma taki, ona ma też większy, bo więcej siana oczywiście je. Ona ma taki metalowy, czarny, a Maruda będzie mieć taki. I po prostu wiesz, w ten sposób, bo jeżeli ona się w ten i ona sobie będzie jadła. Tak, to i zrobię ten. No to jakby. I bo to jest dobry model paśnika i on się nie sypie. Tak? Ale jeszcze właśnie by mi się przydała ta Cavia Complete. Za to nie wiem, czym ja mam ją sobie stamtąd zdjąć. Kogo ze mną nie ma w domu. Moja mama i moja siostra poszły po choinkę. Tak, poszły po choinkę. Mega dziwna sprawa, ale tak. Biorę siano do łożenia. Co w ogóle podkłady? No. Ich, nie ma, za Chiny Ludowe tam nie sięgnę. Dobra. Z tym będę musiała poczekać, ale dam im kolację. A w sumie to nie dam właśnie. Nieważne. Dobra. Jaśniczki sobie przygotuję, to potem je pójdziemy zamontować. Tutaj mamy już miseczki. Miseczki mi się też podobają, bo są adekwatne do wieku. Ta jest mniejsza, a ta jest większa. Więc tak, teraz sięgam po jakieś mniejsze miski na warzywka bądź owoce. Tak, oczywiście też muszą być. Teoretycznie są również tu. Gdzie?